Miłosz Stelmach, Filmoteka Narodowa, Instytut Audiowizualny. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Miłosz, spotykamy się dlatego, że jutro mija 80 lat od zakończenia II wojny światowej. Pamięć, o której no właściwie wszyscy mamy w siebie wbudowaną, to jest też trauma dziedziczona przez pokolenia, wiadomo. Gdyby nasi dziadkowie nie przeżyli wojny, to by nas nie było. O tej wojnie po jej zakończeniu do dzisiaj właściwie non-stop mówimy, czy to w polityce, czy to w kulturze. A wy w FINie przygotowaliście, i ty temu patronujesz, kuratorujesz, cykl Filmowa Odrzania. Ziemie Odzyskane na ekranie, no bo wiadomo, że po II wojnie światowej, po Jałcie Polska przesunęła się na zachód. Przesiedlano wielu Polaków, sami swoi na przykład o tym opowiadają. Ale zanim o filmach, które będzie można zobaczyć, to bym chciał do tytułu nawiązać. Odrzania to jest takie hasło, pojęcie, które Zbigniew Rokita, laboratnikę, wymyślił, tworząc też książkę o swojej wyimaginowanej lub nie podróży po tych ziemiach, które on nazywa uzyskanymi, a nie pozyskanymi czy odzyskanymi.
Tak, i to książka właśnie z Zbigniewa Rokity zainspirowała mnie do tego, żeby ten przegląd zrobić, bo on nie tylko ukuł ten termin Odrzania, który jest oczywiście bardzo umowny, no bo ziemie odzyskane to nie są tylko te ziemie na zachodzie nad Odrą, to jest chociażby Gdańsk, to jest Warmia i Mazury, no ale symbolicznie ta Odra jest taką drugą tą rzeką, tą niedocenioną w naszej kulturze, bo autor w książce pisze o tym, że on uważa, że zawsze był wiślanizowany, to znaczy Odrzani przeciwstawia Wiślanie jako ten kanon naszej kultury.
Mhm.
I właśnie pomyślałem o tym, że kanon polskiego kina też jest nieproporcjonalnie wiślański, więc ten przegląd ma za zadanie podejść trochę do historii naszego kina w sposób może bardziej nietypowy i opowiedzieć właśnie o tym procesie, który był potężny, wstrząsnął Polską, zmienił naszą strukturę geograficzną, demograficzną, zmienił nasze granice, a właśnie nie zawsze jest w kulturze tak dobrze reprezentowany.
A kiedy nasze kino, nasze, myślę, polskie, nie to obecne, tylko to dekady temu, zaczęło reagować na ten proces niesamowity, no właściwie to też był jakiś rodzaj inżynierii społecznej, przesiedlenie ludzi, zasiedlanie dawnych domów niemieckich, włączanie kolejnych kilometrów kwadratowych do kraju. Kiedy to się w ogóle pojawiło na ekranie, w opowieściach?
No to było gigantyczne wyzwanie właśnie związane z przesiedleniem milionów ludzi, z budowaniem nowej administracji, też zespoleniem tego gospodarczo, ale chociaż istniało nawet Ministerstwo Ziem Odzyskanych w pierwszych latach po wojnie do 1949 roku,
Była wystawa we Wrocławiu wielka przecież.
która miała tak trochę wieńczyć to dzieło i mówić, że zostało dokonane, to kino nie włączyło się w to też dlatego, że na początku samo kino musiało się odbudować. Powstało parę takich dokumentalnych filmów, na przykład Odrą do Bałtyku, które jakby z dokumentalistami, kolejnymi miastami nad Odrą posuwaliśmy się, prezentując oczywiście odwieczną piastowskość tych ziem, bo to jest taki stały element narracji propagandowej PRL-u. Dopiero ten temat na ekranach pojawił się w połowie lat 50. Wtedy powstały dwa takie filmy.
Godziny Nadziei Jana Rybkowskiego i Trzy kobiety Stanisława Różewicza. One pierwsze podejmowały właśnie ten wątek. Godziny Nadziei się dzieły jeszcze pod sam koniec II wojny światowej, Trzy kobiety niedługo po jej zakończeniu.
To ciekawe, bo wiele osób uważa, że to Sami swoi Chęcińskiego byli pierwszym takim filmem. Mnie się wydawało, że to się zaczęło od Prawa i Pięści. Tymczasem no to są jeszcze lata 50.
Tak, natomiast nie dziwię się, że wspominasz te filmy, bo one po prostu były też najsłynniejsze, są najbardziej rozpoznawalne, zrobione przez znanych twórców. Prawo i Pięść współreżyserował Jerzy Hoffman, w roli głównej Gustaw Holoubek, Sami swoje oczywiście kultowa komedia, więc one tak nam bardzo się w tą pamięć kulturową wryły, ale one były częścią takiego w ogóle szerszego nurtu, bo to właśnie w latach 60. ten temat zaczął być na topie. Znowu związane było to po prostu z wydarzeniami politycznymi, to znaczy Władysław Gomułka, który był wtedy pierwszym sekretarzem Komitetu Centralnego PZPR, te ziemie odzyskane to było jego oczko w głowie. On był tym ministrem ziem odzyskanych po II wojnie światowej, a poza tym w latach 60. prowadził taką mocno nacjonalistyczną, przy oczywiście nominalnie socjalistycznym systemie, nacjonalistyczną politykę.
Że wróci Adenauer, kanclerz Niemiec w krzyżackim ubraniu, prawda? Będzie w tych płaszczach podbijał Polskę i znowu nam zabiorą ziemię. Taka była narracja wtedy.
I wiele osób mieszkających na ziemiach odzyskanych tego się bało. To znaczy Niemcy, RFN dopiero w 1970 roku zaakceptowały granice na Odrze i Nysie, a tak naprawdę ona w pełni dopiero została potwierdzona po zjednoczeniu Niemiec. To był jeden z warunków zresztą zjednoczenia Niemiec, żeby to podkreślić, więc właśnie Gomułka prowadził taką politykę, która miała podkreślić polskość tych ziem, ale też odwoływać się do tradycji chrześcijańskich, obchody tysiąclecia chrztu polskiego. No i właśnie te ziemie odzyskane na różne sposoby wtedy pojawiały się wszędzie. Wszystko dostawało nazwę piastowskich, słowiańskich, wszędzie właśnie odniesienia do odwiecznej polskości tych terenów się pojawiały i filmów wtedy około 20 powstało o tej tematyce.
I w tych filmach też pojawia się określenie odwiecznie piastowskiej ziemię?
To jest ciekawe, że nie właśnie. Te filmy są zaskakująco mało propagandowe. Zdarzają się tam takie motywy. Ciekawe jest we wspomnianych Trzech kobietach, na przykład jedna z tych tytułowych bohaterek umawia się na taką randkę z chłopakiem, idą na spacer po okolicznym zamku. I tak nagle trochę w oderwaniu od fabuły on zaczyna mówić, no bo wiesz, to był do XVI wieku polski zamek, tutaj polscy kasztelanowie tym rządzili, a potem niemieccy bandyci nam to zabrali. Więc to były takie wtręty, ale jest ich zaskakująco niewiele.
Tak się chciał na randce popisać, zabłysnąć, tak?
No nie było to specjalnie może realistyczne, ale przyniosło efekty, bo para rzeczywiście została parą. Jeśli jest w tych filmach więcej propagandy, to raczej w ukazywaniu żołnierzy radzieckich, ale to jest standard, to nie tylko w filmach o ziemiach odzyskanych. Każdy, kto oglądał Czterech Pancernych i Psa, wie, że to była nasza bratnia pomoc radziecka i w tych filmach też znaczy to odzyskiwanie tych ziem dokonuje się przy wydatnej pomocy Sowietów. Oczywiście demonami i samym złem są naziści, Niemcy, ale też narodowe bandy, na przykład polskie, szabrownicy, i tak dalej. Wiele z tych filmów jest w konwencji trochę takiego kina sensacyjnego, wojennego, czasami wręcz westernowego. Tak nazywano film Prawo i Pięść, easternem, czyli takim wschodnioeuropejskim westernem.
10 kategorii, 10 cykli w ramach tego przedsięwzięcia wymyśliłeś, obudowałeś je filmami. Powiedz, gdzie ich szukałeś i na czym ci najbardziej zależało.
Chciałem zaprezentować ten temat oczywiście szukając filmów najlepszych, najciekawszych, takie, które dzisiaj też mogą być atrakcyjne i mam nadzieję, że większość z nich taka jest. I tu są zarówno klasyki, o kilku z nich rozmawialiśmy w pierwszej części rozmowy, ale też filmy takie perełki. Filmy, którymi nawet ja, będąc historykiem kina, zajmując się polskim kinem, wcześniej nie słyszałem albo nie oglądałem.
Podaj przykład.
Takim filmem jest na przykład Grzech Antoniego Grudy. To jest film Janusza Sztwiertni, reżysera, który zrobił jeszcze później kilka filmów, ale nigdy nie zrobił wielkiej kariery. Natomiast jest to adaptacja Henryka Worcella, jednego z takich pisarzy, który osiedlił się na ziemiach odzyskanych po wojnie i większość swojej twórczości im poświęcił. Franciszek Pieczka w roli głównej. Taka epopeja osadnicza o rodzinie, która przybywa, obejmuje właśnie gospodarstwo po niemieckich wcześniejszych właścicielach. Film mało znany, a bardzo taki ciekawy, ekspresyjny i przejmujący. Czy na przykład Południk Zero, to jest z kolei film Waldemara Podgórskiego dziejący się na Mazurach. I tam też główny bohater, zdemobilizowany żołnierz, przyjeżdża do niewielkiej miejscowości i też musi zaprowadzić tam porządek, ale jednocześnie natrafia na takie skomplikowane stosunki etniczne, bo to też nie jest tak, że ziemie odzyskane były zamieszkane tylko i wyłącznie przez Niemców. Pomiędzy Niemcami a Polakami była cała jest jakby cała przestrzeń na przykład na śląskość czy na mazurskość. No i właśnie ten film też tego dotyczy.
Najstarszym filmem jest ten, o którym wspominałeś, czyli z roku 1955 Godziny Nadziei, a najmłodszym w tym zestawie jest film Wojtka Smarzowskiego, myślę o Róży z Agatą Kuleszą. No, wstrząsające dzieło, które myślę wielu Polakom i Polkom w ogóle opowiedziało historię Mazurów, ludu Mazurów. Nie myślę tutaj o Mazurach jako o krainie geograficznej. I tak, to był taki moment uderzenia, prawda, że nagle zaczęliśmy rozmawiać o tym, że chociaż Mazurzy wędrowali z Mazowsza tam, to potem traktowano ich jak wrogów. Niesamowicie skomplikowana historia.
No właśnie, często było tak, że te osoby, które nie wpisywały się w takie binarne podziały, traciły podwójnie, bo przez Niemców na przykład były w jakiś sposób opresyjnie traktowane jako nie dość niemieccy, a przez Polaków jako nie dość polscy.
Jako nie swoi, tak.
To właśnie podobny też jest los Kaszubów czy Ślązaków, tych mniejszości narodowych. Swoją drogą to jest rzecz, która mnie bardzo uderzyła. Tak jak wspomniałeś, to jest najnowszy film w tym zestawieniu, a ma już lat prawie 15, to jest 2011 rok i zaskoczyło mnie, jak w niewielkim stopniu współczesne kino dotyka tego tematu. Mam taką cichą nadzieję, że być może poruszenie go w publicystyce w ostatnich latach, w książkach naukowych, ale też właśnie poprzez tego typu przeglądy zachęci współczesnych filmowców, kiedy wreszcie można opowiadać bez tego ideologicznego naddatku, żeby częściej częściej opowiadać o losach, no jakby nie patrzeć, 40% kraju naszego.
Dodam z literackiego punktu widzenia i z tego bardziej mojego świata, że chociażby taka powieść wspaniała Kazimierza Orłosia, Dom pod lutnią, opowiada historię Mazurów tuż po zakończeniu II wojny światowej. Miłosz, tych filmów jest dużo. Przypomnę, na stronie fina.gov.pl można zobaczyć cały spis, pełen zestaw. Powiedz, gdzie te filmy będą pokazywane i czy to będzie tylko Warszawa.
Podstawowy nasz przegląd odbywa się w Warszawie, w kinie Iluzjon, prowadzonym przez Filmotekę Narodową. Zaczyna się właśnie 8 maja w tę symboliczną rocznicę, ale potrwa aż do końca czerwca i zresztą pokazom filmów też będą towarzyszyć dyskusje, rozmowy z zaproszonymi ekspertami.
No tak, ale ta lista jest przez was pokazana, więc właściwie wielu tych tytułów można poszukać w sieci, a być może gdzieś kina studyjne w Polsce będą je grać.
Dokładnie, o tym chciałem powiedzieć. Część tych filmów jest dostępna online, chociażby taki film właśnie jak Prawo i Pięść, jeden z na pewno najbardziej atrakcyjnych, bo też takich dosyć rozrywkowych filmów, który można w serwisie Ninateka należącym do Filmoteki Narodowej po prostu obejrzeć za darmo w każdym miejscu w Polsce. Mamy też nadzieję na takie pokazy, które będą towarzyszyć właśnie temu przeglądowi w innych miejscach w Polsce, zwłaszcza właśnie na tych ziemiach północnych i zachodnich, czyli w Odrzanii, ale tu nie mogę jeszcze za wiele zdradzić, ponieważ szczegóły są dogadywane, ale mam nadzieję, że w czasie niektórych wakacyjnych festiwali albo bezpośrednio po wakacjach będzie można też w innych miejscach wyimek tego zobaczyć.
No zwłaszcza, że część tych festiwali właśnie na terenie tej Odrzanii wyimaginowanej przez Zbyszka Rokitę albo nie się odbywa. Zresztą to jest ciekawe, że ta Odrzania, ta kraina być może szczęśliwości albo ziem uzyskanych, inaczej wygląda i smakuje we Wrocławiu czy w województwie lubuskim, a inaczej w Olsztynie czy w Gdańsku. O tym też Rokita pisał i o tym też te filmy opowiadają.
Naturalnie, to nie jest jednorodna kraina. Mamy tutaj Górny Śląsk, mamy właśnie Pomorze Zachodnie czy Warmię i Mazury. To wszystko są inne rejony, no ale jednak ich właśnie ten poniemiecki status jakoś zbliża do siebie. To jest też ciekawe, że one w tych filmach często są traktowane w dosyć podobny sposób. Na przykład kolejna rzecz, która bardzo mnie zainteresowała, praktycznie nigdy te filmy nie dzieją się w określonych, konkretnych miejscach. To są fikcyjne miejscowości gdzieś na Mazurach albo gdzieś na Śląsku. Tak jakby właśnie ta niedookreślenie takie nazewnicze nie pozwalało wybrzmieć prawdziwym tym nazwom. Zawsze też to jest praktycznie prowincja. Jest tylko jeden film, który we Wrocławiu się dzieje.
Ale z drugiej strony to czyni tę historię bardziej uniwersalną, prawda?
Myślę, że taki był zamysł tych twórców, ale właśnie też praktycznie zawsze to jest prowincja.
Mhm.
Jest jeden film tylko Droga na Zachód, który dzieje się we Wrocławiu, ale nawet wtedy Wrocław nie jest wymieniony z nazwy. A prawie wszystko to jest albo małe miasteczka, filmy kręcone w Bystrzycy Kłodzkiej, albo w kilku innych miejscach. Natomiast nie uświadczymy na ekranie na przykład Szczecina, Gliwic czy Olsztyna.
W sieci to na własną rękę trzeba szukać tych filmów. Pamiętajmy o tym, żeby Nie piratować, tylko wspierać kulturę, ale w Warszawie, w Iluzjonie wstęp jest wolny.
Wstęp jest wolny na wszystkie pokazy, co więcej są one ułożone w takie podwójne pokazy właśnie o wspólnym tematycznym jądrze, więc można sobie wybrać się albo na cały zestaw razem z dyskusją pośrodku, albo na jeden lub drugi film. Zachęcam do takiego swobodnego kreowania własnego repertuaru, a oczywiście widzów najbardziej zainteresowanych do całego przeglądu, który od 8 maja do 28 czerwca będzie.
Filmowa Odrzania, Ziemie Odzyskane na ekranie w Iluzjonie, w kinie należącym do Filmoteki Narodowej Instytutu Audiowizualnego. Kurator tego cyklu, a przy okazji szef pisma Ekrany, Miłosz Stelmach był Państwa i moim gościem. Dziękuję Ci bardzo.
Dzięki wielkie, do usłyszenia.
No i do zobaczenia w Odrzani.
Tak jest, do zobaczenia.